Pierwsze elementy wychodzą mi z wanienki. W sumie jest tak jeden cykl 15-minutowy w 50 stopniach. Mam nadzieję, że pamiętacie, jakie to było brudne. No bo już wygląda tak. W sumie jest już... Tu coś jeszcze jest, a to wacikiem się przeleci. Dobra, patrzymy drugie. Drugie jest też ładniutkie. No jak widzieliście, szło usyfione. To całą resztę teraz będę musiał wypłukać. Jeżeli chodzi o jedną rzecz, która mi się jakoś mega nie domyła, są to odsania. Nie wastrzy. O. Będzie trzeba to przelecieć szczoteczką do zębów i zobaczyć, co z tego wyjdzie, bo to jakoś się nie doczyściło. Dobra, wyławiam wszystko, wrzucam drugi wsad i kąpię dalej. Jeżeli chodzi o dekle, to już Wam pokazuję, tylko momento, bo 50 stopni nie wybacza. A nie lubię gorącego. Tak wyszły dekielki. Jeszcze parują. No resztki jakieś tam, mówię, kleiku jakiegoś zostały. No a to nieistotne, to już się doczyści. Dobra, wrzucam kolejne graty, niech to się gotuje, doczyszcza. Ja sobie to płuczę już benzyną ekstrakcyjną, tak żeby nie było w tej chemii z wanienki. I powoli się gotuje do sprzątania, do składania gaźnika. Części mam pomyte. To jest pierwsza część. I zaraz na stole. I na stole mamy drugą część. Gaźniki są domyte, więc czas je powoli składać. Zacznę tutaj od dupek. Najpierw polecę od tylniego cylindra, czyli jest to tutaj z tym półksiężycem, gdzie są linki. W nim także znajduje się ta dysza 130, więc tu zamontuję. Ustawię poziom paliwa, z tego co pamiętam, tam w opracowaniu Hayesa chyba jest podany 7 mm, więc sprawdzimy, czy jest 7 mm. I potem gaźniki w sumie połączymy już w całość. Dobra, zabieram się powoli za skręcanie.
Gaźniki już mam wymyte. W sumie jeden już mam poskładany, prawie. Zostało mi tylko tutaj przepustnicę suwakową. Jak jest domyty, widzieliście, jak tutaj było brudne. Tak się doprał, jeżeli chodzi o tego. Miałem nagrywać tego, jak w sumie go składam, ale zrobiłem dwie omijki, więc żeby nikogo nie wprowadzić w błąd, lecimy z drugim. Jest domyte. To aluminium jest już takie trochę, powiedzmy, że wypłowiałe. No niestety, no, ma to już ponad 30 lat. Więc no jest jak jest. Dobra, zaczynamy składać. Ja zaczynam tutaj od tej strony. Czyli tak, zaczynamy od rurka. Kręcamy. Wszystko oczywiście skręcamy z czuciem, bez jakiegoś tam naciągania na hama. Teraz tak, dysza. Jest to gaźnik pierwszego cylindra, czyli jest tutaj ta mniejsza dysza, 128. O tym należy pamiętać. To zresztą jak rozbierałem, zwracałem na to uwagę. Ok. Mamy pilotka, czyli dyszę wolnych obrotów. Kręcamy z czuciem, tak żeby niczego nie zerwać. Teraz tak, koszyczek, czyli siteczko. Ja jeszcze raz sobie dla pewności je dmuchnę. Ok. Zakładamy tutaj na gniazdo zaworka iglicowego. Zakładamy podkładeczkę aluminiową i wkręcamy. Bardzo fajny, prosty gaźnik. Jeśli mam być szczery, trochę lepsze rozwiązanie niż w gaźnikach, gdzie gniazdo jest trzymane przez śrubę, jest tutaj o-ring, bo bardzo często ten o-ring po jakimś czasie puszcza. Wiele osób ma problem, bo często jest to diagnozowane jako cieknący zaworek iglicowy, a zdarza się, że po prostu tutaj ten o-ring puszcza i zaczyna wszystko ciec. Dobra, na razie tutaj na chwilę stopujemy. Przechodzimy tutaj z boczku. Z boczku należy pamiętać o tej jednej małej uszczelce, która idzie tutaj. Ona jest tutaj, siedzi. Tutaj mamy membranę.
Czyli tu już trochę oliwki damy na trzpień. Ponieważ tutaj będzie chodził trzpień membrany, więc niech ma smarowanko. Mamy sprężynkę, uszczelka, membrana, sprężyna i dekielek. Lecimy ze śrubkami. Lekko przyłapuję. Będę dokręcał innym śrubokrętem. Okay. Dokręcamy. Także z czuciem. Teraz tak, zamontujemy sobie śrubę składu mieszanki na wolnych obrotach. Przy czym tak, w serwisówce Hayesa jest napisane, że ma być dla mojego rocznika 2 1/4, czyli tyle obrotów mam wykręcić, żeby skład był taki optymalny. Ja dam trochę więcej z tego względu, czyli 2,5 obrotu. Z tego względu, że mam wydech jakiś tam tuningowy. Nie wiem po prostu, czy on jest pusty, nie pusty. Wolę, żeby ta mieszanka była trochę bardziej bogatsza. Daję też tutaj odrobinę oleju, tak żeby nowego ringu nie ściąć. Przy nakładaniu, żeby on się po prostu przez korpus ładnie mi prześliznął. Czyli kręcimy do takiego wyczuwalnego oporu. Mam. Lecimy 2,5 obrotu. Tu mamy pół, 1, pół, 2, pół. Czyli tak jak mówiłem, w serwisówce Hayesa jest tutaj 2 1/4, ja dam tyczkę więcej. Kolejną sprawą teraz będzie tutaj trzpień od sania. Potem go i tak będę wyciągał, bo będę montował linkę, ale żeby teraz mi się po prostu nie walał, także go montuję. Jego także tutaj delikatnie smaruję, z tego względu, że mi się tutaj lekko przycinał w którymś z tych gaźników, więc po prostu żeby, no chyba nawet w ten. Na razie skręcam, potem go będę wyciągał, a wiem, że dwa razy ta sama robota, no ale bywa.
Dobra, przechodzimy teraz z powrotem. Tu mamy wszystko pozałatwiane. Jeszcze tutaj te ramiona ja tu będę smarował. Jeżeli chodzi o tutaj te tulejki, posmaruję je smarem miedzianym. Jeżeli chodzi tutaj ramiona, te dźwignie będą tylko nasmarowane olejem. Ale teraz wracamy do poziomu paliwa, czyli montujemy pływaczek. Wlaz do gniazda. Zakładamy zapinkę. Kilka razy machamy, żeby wszystko się poukładało. Nie odginamy na hama, nie robimy tak, tylko delikatnie, niech sobie to pochodzi. I teraz tak, jeżeli chodzi o poziom paliwa, ma wynosić się 7 mm. Ja ustawiam w sumie 7,28. Sprawdzam po obu stronach. Dlaczego? Ponieważ ramię może być tutaj delikatnie krzywe, więc sprawdzam po prostu. I lecimy. Nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać. Jakbym się nie chciał. A, się odnosi. Będzie tutaj o wiele mniej. Za to tu mam prawie 7. Zobaczymy jeszcze. Równa 7. Jest równa 7. Ważna sprawa też, żeby to miało, nazwijmy to, sens, żeby to potem gaźnik tam sprawnie działał, żeby ten poziom paliwa naprawdę był trzymany, zaworek tu musi być sprawny. Czyli trzpień, czyli ten amortyzatorek musi naprawdę trzymać po prostu. Czyli jeżeli on będzie nam się zapadał pod samym ciężarem pływaków, no jest to trochę za słabo. Mój akurat fajnie trzyma, czyli w sumie ugięcia jest sporo, więc jest ok. Dobra, składam dalej, zamykam korpusik.
Niestety na razie nie ma nowych uszczelek, więc żeby mi syf nie leciał, składam na starych, ale sobie zestaw naprawczy zamówię i uszczelki sobie wymienię. Teraz tak, tutaj gdzieś w jednej powinien być przelotka na wężyk. Niestety nie pamiętam w sumie której, a nie chce mi się filmiku odpalać. Więc na razie poskładam tak, a potem nie dokręcając komory, potem po prostu jedną śrubę wykręcę, założę przelotkę i będzie wsio. Teraz czas gaźniki złożyć do kupy. Czyli tak jak mówiłem, smaruję tutaj dźwignię, to jest raz, i potem tutaj miedziawką te tulejki. Dobra, posmarowane już jest. Tu należy pamiętać o sprężynce, to jest sprężynka. Tutaj potem założymy drugą. I w górę serca. Nie montuję na razie ani przewodów przelewowych, ani przewodów od paliwa. Z tego względu, że starych nie będę montował. Nowych jeszcze nie zamówiłem. Mam jakieś tam resztki tych przewodów. No upartego coś bym znalazł, ale chcę to zrobić raz a dobrze, a nie potem wracać do paliwa, że coś tam gdzieś cieknie. Więc na razie ich nie będzie. Dobra, to skręcamy. Tutaj teraz ważne, żeby była sprężynka. I ona jest właśnie tam. Dobra. Jakoś się tam będzie trzeba wcisnąć.
Nie. Ok, prawie siedzi. Z dużym naciskiem na prawie. To jest takie przetłoczonko niewielkie, które po prostu sprężynką musi wejść. Wtedy na pewno nam nie wyskoczy i nie zgubimy jej. O, dokładnie. Teraz tak lekko podciągamy sprężynę. Teraz jak chodzi. I tą śrubką synchronizujemy gaźniki. Jeżeli ktoś chce na sucho synchronizować, to wystarczy wziąć szczelinomierz i ustawić przerwę, szczelinę między obydwiema przepustnicami taką samą. I to jest takie wstępna synchronizacja przepustnic, przy czym ona nie uwzględnia tego, co się dzieje w cylindrach. Więc potem i tak trzeba taką, powiedzmy, zrobić korektę na wakumetrach, ale w sumie tak na sam początek jak najbardziej może być. Czyli jak to zrobić? Ustalamy sobie śrubą od wolnych obrotów, lekko unosimy przepustnicę, tak żeby wychodziło nam słoneczko, światełko w jednych i drugich. I szczelinę między korpusem a przepustnicą na obydwu na szczelinomierz ustawiamy to samo i wszystko. Dobra, mi zostało jeszcze tutaj przepustnicę suwakowe zamontować, nimi się zaraz zajmę i wszystko. I będzie po gaziorach. Gaźniki wezmą sobie, odpoczną teraz na jakiś tam czas. Jak przynajmniej dojdą przewody. Dobra, zabieram się za przepustnice suwakowe. I gaźniki mam już poskładane, zostało jeszcze tylko pociągnąć nowe przewody paliwowe i będzie wszystko. Teraz tak, jeżeli chodzi o moje przepustnice suwakowe, Inaczej podciśnieniowe. Niestety są one dość mocno zajechane. One powinny być, w oryginale są powleczone taką nitofarba, ciężko określić, co to jest. Ale jest taka warstwa tutaj na przepustnicach, czarna. W moim wypadku z tej strony była już dość mocno podziarana, z drugiej strony już w ogóle tego nie było. Niestety trzeba było to szlifnąć, z tego względu, że były dość głębokie rysy, które szczerze mówiąc haczyły i te przepustnice nie chodziły. Będę musiał w sumie po prostu poszukać nowych, ewentualnie używanych w lepszym stanie niż ja mam i je po prostu podmienić. Na razie do odpalenia te wystarczą, będą chodzić. Gaźniki, jak widać, są czyste. Przepustnice się świecą, nie ma większego brudu. Tu na tej jest delikatne odbarwienie, którego już nie idzie usunąć. Nie będę tego ruszał, tak już zostaje, nie jest to jakiś tam syf. Tak jak mówiłem, tutaj jeszcze są do przykręcenia obejmy, które trzymają przewód paliwowy, ale to już jak będzie nowy przewód, po prostu poprowadzę go i wtedy zamontuję. Dobra, jeżeli chodzi o gaźniki, na razie to wszystko. Po odpaleniu silnika pewnie będzie jakaś tam regulacja, bo będą wymagały pewnie jakiejś regulacji. Na razie zostają tak i czekają na założenie. Dzięki wszystkim za uwagę. Na razie, cześć.